Dzień dobry, dzień dobry. Ja zapraszam na żywioł Ziemi. Zobaczymy, jak Chińczycy postrzegają osoby spod znaku Ziemi. Kochani, jak te cechy mogą na Was wpływać i czy Wy też macie takie cechy, kochani, kotki moje, ale też jeżeli ktoś powie, no ja nie mam ziemi, a na przykład opis czy cokolwiek pani mówi, to pasuje tam do kogoś tego, ale ona jest na przykład no, drzewem czy cokolwiek, to znaczy, że ma jej sylwetka, jej takie te cechy są związane, że ona idzie w żywioł ziemi, dlatego że taka jest jej droga lub tak poczuła, lub ma takie, to są cechy takie samoistne, o, w tym kontekście, tak? Że to nie to, że my wybieramy, to, że mamy w filarach to i to i w tym nie idziemy, ale wygląd dużo mówi, kochani, o nas. Więc co, zapraszam Was na ziemię. Teraz żywioł ziemi. No to tutaj będzie bardzo super. Dlatego, że to jest żywioł, jeżeli chodzi o no, pracowitość, ale i uczciwość. Są to osoby naprawdę uczciwe, są to osoby bardzo pracowite. Ale przede wszystkim ich największą taką cechą jest troska. Troska o swoich bliskich. Troszczą się o wszystkie praktycznie istoty, które by tam gdzieś poznały, znają i tak dalej, tak? Więc tutaj no, natura Ziemia, powiem Wam szczerze, no, ma rewelkę. Teraz tak, w pracy czy gdziekolwiek poprosicie, żeby ktokolwiek Wam coś zrobił, to mogę powiedzieć, że to są osoby, które są bardzo uczciwe. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć, bo Złociutka to jest taką osobą, że to nie jest też tak, dlatego że jak ja to widzę, ktoś może mieć żywioł ziemi i naprawdę, bo na przykład mój pracownik ma żywioł ziemi, ale ma w sobie dużo też i metalu. I jest bardzo pracowity, bardzo pracowity i on aż za bardzo, powiem wam tak wprost, I nieraz jak się patrzę, to on jak mówi, kurczę, ta i ta osoba zrobiła tak i tak, ale tak nie można. I jego bardzo to boli, że kto może zrobić komuś krzywdę. To jest takie zamartwianie się. Takie w jego głowie wtedy cały czas jest jeden i ten sam temat. I tak samo wy możecie mieć. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że to są też i osoby, które w waszym życiu mogą się pojawić i na przykład mogą mówić jakieś bajeczki, zależy jaki filar ma tego. I to są osoby, które mogą być też nieuczciwe, ale jeżeli mówimy o tej osobie, która ma te cechy, która no zajmuje się i jest naprawdę, ma dobre serducho, to można powiedzieć, to jest osoba bardzo uczciwa, pracowita i zarobi zawsze na rodzinę. Nie ma dla niej rzeczy takiej niemożliwej. Teraz tak, no o trosce to już powiedziałam, bo są bardzo się troszczą, aż za bardzo, ale mają w sobie też taką empatię. No, cenią sobie przede wszystkim spokój i możecie zauważyć nawet i osoby, które mają w sobie tę ziemię, one są spokojne, ale też i bardzo powolne. One się nie śpieszą. Jeżeli byście powiedzieli, jedziemy do, nie wiem, na wycieczkę, to one muszą przemyśleć, one muszą zastanowić się, zobaczyć. Tak samo może ta osoba rzucić taki temat, ale musi wszystko mieć przemyślane, zobaczone. To nie jest osoba taka jak na przykład <laughs> ogień albo drzewo. Już tak, jedziemy, no dawaj, pakuj się, już dzisiaj wyjeżdżamy i jedziemy. Nie, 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 nie. Tu ziemia musi zawsze przemyśleć. Musi, czy droga będzie ok, czy pogoda tutaj. No, od A do Z musi wszystko sprawdzić, tak? Ale jaka cecha jeszcze ich bierze się, kojarzy z właśnie z ziemią, to jest gromadzenie złomu. Znaczy gromadzenie rzeczy niepotrzebnych, albo wszystko jest im potrzebne, to, tamto i mają cały garaż, jeden, potem drugi, tego, ale wszystko jest potrzebne, tak? To są takie osoby. Będą gromadzić, będą gromadzić, a potem jak coś będziecie potrzebować, to a widzisz, a ty to chciałaś wyrzucić, a to mi się teraz przydało. To są właśnie osoby z podznaku ziemi. Osoby z podznaku ziemi uwielbiają pracy w ziemi, robić przy tej ziemi, być na świeżym powietrzu, bardziej no, tak z naturą, tak? Jak grzebią w ziemi, to jest dla nich taki, no powiem szczerze, szczęście, tak? Że coś tworzą, coś robią z takich rzeczy. No, takie cechy bardzo dobre to jest przede wszystkim dla nich uczciwość, tak? Cenią sobie uczciwość i bardziej by chcieli też, żeby inni, którzy do nich przychodzą, muszą też być uczciwi. No, mają inne i ciekawsze spojrzenie na świat. Nie tak jak inne mogą mieć żywioły, tylko one tak całkowicie inaczej dostrzegają świat, sytuację. Tak biorą wszystko na spokój, tak? Z takich rzeczy, jeżeli chodzi o takie cechy pozytywne. Osoby z podznaku właśnie Ziemi to są bardzo przy kości, mogą mieć lekką nadwagę. Zawsze mówię, że to są jak gumisie w lesie, tak jak z Dobranocki ta bajka, gumisie, gumiś to mały miś, tak? No więc tutaj takie cechy właśnie osoby z podznaku Ziemi mają, tak? Ich taka cecha negatywna to jest właśnie zamartwianie się. Będą się tak martwić, dopóki no, coś się nie wyjaśni, czegoś nie da rady zrobić. No, to jest taka cecha taka naprawdę dla nich, tak, że mogą całą noc nie spać albo prześpią 5 minut i nie mogę spać, bo cały czas myślę, ta głowa będzie analizowała. To jest cecha taka negatywna tego żywiołu. Ale następne, co mają właśnie osoby z podznaku Ziemi, to mają trudności, żeby szybko przyswoić się do innej sytuacji, do innego takiego świata, za przeproszeniem, zabrać go z jego świata, dać <laughs> na przykład świat metali, żywioł metali, to on tak, gdzie ja jestem, tak? No, będzie jemu wtedy bardzo ciężko, kochani, no, żeby doszedł tak do siebie, tak? Jeżeli chodzi o ziemię, to jest To są cechy tego żywiołu takie, że one, jeżeli ktoś mi się zapyta, no a dlaczego nie lubią imprezy? Oni lubią imprezy takie, położyć się i poleżeć. Powie, chodź kochanie, połóż się, poleżymy razem. Są to osoby, sporty, to lubią, obejrzę sobie film z żoną, czy tam sam sobie obejrzę, poleżę, tak? Lubią ciszę, spokój, tak? Lubią pobyć no, po ciężkiej pracy, takiej no, sferze spokoju. Nic nie pytajcie się mnie, ja odpocznę sobie, doładuję siły i ruszę dalej no, w swój świat, jeżeli chodzi o pracę związaną przy ziemi, no, blisko też ziemi. No, mogą mieć ogród piękny, mogą robić przy tym ogrodzie, mogą cały czas siedzieć na działce gdzieś tam i dłubać, kochani, ale jak to robią, to będą robić to tak powoli, dokładnie, kochani, no, że nie da rady, no, żeby jakiś błąd został gdzieś popełniony przez takie właśnie osoby. Naprawdę ten żywioł ziemi jest to takim znakiem, znaczy takim znakiem żywiołem bardziej spokojnym. Na wszystko mają czas, kochani. Ale ten czas to jest też tak związane, na przykład w pracy. Może być coś takiego, że macie przerwę albo szef kogoś zawoła na kawę, chodź, kawę się dobrze napije się, pije tą kawę, wypije i on już wstaje, co ja mam robić? No ale to poczekaj, bo jeszcze to nie, bo czas ucieka. Przez ten czas, co ja na ciebie mam czekać 10 czy tam 15 minut, ja już bym zrobił połowę pracy, tak? To jest właśnie żywioł ziemi, kochani, więc tylko Wam pogratulować i no pogratulować, ale powiedzieć się, że żeby się nie zamartwiać, że zawsze da radę wyjść z każdej sytuacji, żebyście nie to, że Boże, co ja zrobię, nie wyjdę, nie, zawsze z jakiejś, obojętnie jakiej, czy będzie już to naprawdę człowiek na dnie, da radę wyjść z każdej sytuacji, da radę. To Wam mówi złociutka, więc trzymam za Was kciuki, żeby tak dalej, ale jeżeli są osoby, które nie mają na przykład nikogo spod tego znaku, a na przykład wiedzą, że ktoś ma takie cechy, no to co ja mogę powiedzieć? Brać się za te osoby, bo to są osoby godne po prostu zaufania, tak? Mogą być takie no nieśmiałe, takie, słuchajcie, pokazać, że nie jest zainteresowany, bo praca, ale idźcie, porozmawiajcie po pracy, no to powiem Wam szczerze, by Was troszeczkę zagadał. Więc takich osób Wam po prostu życzę. Ja Wam ślicznie dziękuję, moje drogie osoby z podznaku Ziemi i zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko.